Alicja Lenczewska. Myśli na każdy dzień. dwudziestego trzeciego sierpnia. Czystość serca nie polega na tym, że ty nie dopuszczasz do niego żadnych zanieczyszczeń, bo takiej władzy nad swoim sercem nie masz. Czystość serca polega na tym, że udostępniasz mi, że pozwalasz i prosisz nieustannie, bym je oczyszczał, bym nim dysponował według mojej woli. Ja mam moc oczyszczenia serc. I tylko ja mogę to uczynić. I pragnę to czynić. Jakże bardzo mylą się ci, którym się wydaje, że cokolwiek uczynią sami i przyjdą do mnie już czyści.